Siemanko ludzie, witam was w nowym filmie, w którym zakupimy sobie y, nową broń. Tą bronią nie zakupimy tyle, ale y, otrzymamy ją po prostu za level. Wbiłem właśnie wczoraj szósty level i teraz ten. Właśnie nam się włącza gra i powinno zaraz tutaj wskoczyć samo Buffalo. Taka broń, będzie tutaj ge-, ten gameplay z niej. Na końcu kupimy sobie broń i jeszcze Sting, tak się nazywa i właśnie tak. Teraz się nam tutaj gra wczytuje. No i zobaczmy. O, tak wygląda właśnie Buffalo i
Always be your friend, took an oath, I'ma stick it out to the end. Now that it's raining more than ever, know that we still have each other. You can stand under my umbrella. You can stand under my umbrella. La, la, eh, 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 under my umbrella.
tutaj po boku teraz właśnie się pokazuje na środku jedenaście tysięcy pięćset. To jest właśnie ten Sting, którego kupimy na końcu odcinka. Mam jedenaście tysięcy pięćset siedemdziesiąt, więc no i tutaj gramy Buffalo właśnie. Więc na razie to na tyle, cześć. Zostaw też łapkę, yy, zostaw pod tym filmem łapkę w górę, zasubskrybuj ten kanał, jeśli yy, chcesz, napisz komentarz, yy, czy napisz w komentarzu Buffalo yy, przez dwa L, napiszę ci, yy, wstawię ci serduszko.
My umbrella. You can stand under my umbrella. The sunshine we shine together. Told you I'll be here forever. Said I'll always be your friend. Took an oath, I'ma stick it out to the end. Now that it's raining more than ever, know that we still have each other. You can stand under my umbrella. You can stand under my umbrella. La, la, eh, eh, eh. Under my umbrella. La, la, eh, eh, eh. Under my umbrella. La, la, eh, eh, eh.
Teraz tutaj troszeczkę obrywam właśnie od y, przeciwników, mam właśnie sto, sto dwadzieścia H P i ten, muszę sobie tutaj leki dać, zażyjemy sobie leki. Tutaj, o, tutaj ktoś, i właśnie zginąłem, bo ponieważ miałem właśnie tych mało życia. No, tutaj widzicie moje bronie obok i teraz właśnie się zrespiłem.
No, myślę, że nie chcę tu słuchać na razie mojego gadania, ale sobie trochę pogadam. Yy, no i tak. Yy, atak, yy, tutaj jest dwóch przeciwników, więc się trochę wycofałem. I żeby nie było teraz, to yy, ten, dogrywam podczas montowania, nie? Yy, właśnie, yy, tutaj kolejnego, kolejny został zabity, właśnie ta Buffalo mi się tak podoba, że jest yy, ładny i dużo damage zadaje, tak? No, nie, to, to ta, tamta broń, którą mieliśmy wcześniej, maszynowa, czyli Hans. To jest ładniejsza, moim zdaniem. Tyle na razie, cześć. Teraz tutaj na twarz wybiegł mi jakiś przeciwnik i ma mało H P, niewiele brakło, byśmy go zabili, ale niestety my zginęliśmy. Ta broń, którą właśnie ma Sting, to my ją sobie później kupimy, tak? No.
My umbrella.
Jeśli pozwolicie, to sobie trochę pokomentuję. Teraz mam trzy, miałem trzysta H P, to podleczyłem się trochę, wymieniłem magazynek, ponieważ tam było dwóch przeciwników. Mnie, mnie łatwo zabili, tak? Tutaj ktoś teraz właśnie idzie jakiś przeciwnik ze strzelbą, ale Buffalo było mocniejsze niestety ten muszkiet. Że tak powiem, no. Yy, tu jest trochę prze, prze, przeszukiwanie terenu, czy nikogo nie ma. I właśnie. No sobie trochę pokomentuję, żeby sobie trochę z wami porozmawiać. I właśnie tak. Yy, w ogóle Buffalo jest taką dość ładną bronią według mnie. Wiecie, tam y, u góry są y, ten moi i tutaj właśnie ktoś zaczął do mnie strzelać, ale właśnie też zginąłem y, przez ten muszkiet, no. Też miał go, gościu mało H P, ale wcześniej zaatakował, no i miał większe szanse, tak? Które wykorzystał. Teraz tutaj y, szukam zejścia, szukałem i wiedziałem, niestety nie obczaiłem tej mapy do końca, tak? Tutaj sobie zeszłem na te schodki i właśnie, bo tych tutaj, jak widzicie, schodkę sobie weszłem, tędy sobie taką górą, górą, tak górą. Wtedy sobie tutaj poszedłem, yy, te, przez tę rurę nie przeszłem niestety, spadłem. Mm, ale poszłem tutaj z, z dwójką innych moich kompanów z teamu właśnie i właśnie zaczęliśmy strzelać do nich, tak? Tutaj ostrzał z Buffalo. Piszcie w ogóle, czy chcecie live'y. Jeżeli chcecie live streamy, piszcie w komentarzu. Yy, I właśnie tak. A jakbyście nie wiedzieli, to na trzydzieści subów zrobię Draw My Life i może jakiś konkurs na coś. Nie wiem.
No. Także ten. Y, ja dalej sobie tutaj pokomentuję. Chyba że chcecie, żebym mniej tak mówił do was na filmie, tylko więcej było muzyki, to też piszcie w komentarzach. Tej, y, właśnie to jest koniec tej rundy. Dlatego tutaj sobie stałem, tak, o już wziąłem kałacha nawet, tylko postanowiłem wziąć tą drugą broń. Tego Stinga. I prawie bym go zabił, gdyby nie, nie jedna sekunda, to bym go wtedy zabił, tak? Miał mało H P, ale no. I widzicie tutaj pierwsze miejsce, Wiktory najlepiej tutaj, plus trzysta tych, tych pieniążków. Wbijamy rangę wyżej, tak? Rangi. Tutaj otwieramy skrzynkę i jakieś papryczki chili z tego co widzę. No. I ten. Tutaj jest broń kałach, jakiś, jakiś kałach to chyba jest tutaj, nie wiem co to jest za broń nawet. I tutaj jest ten Sting, którego kupiliśmy za jedenaście tysięcy pięćset. Teraz jeszcze tylko sobie y, sprawdziłem tutaj y, inną broń. Teraz sobie jeszcze tutaj, no, posprawdzałem, y, jakie ma ulepszenia. No i tysiąc czterysta najlepszy, no to nawet, nawet, nie? I teraz sobie sprawdziłem tą broń tak dla, tak po prostu dla własnej wiedzy i jakoś nie. Weźmiemy, kupimy Stinga, yy, właśnie jest kupiony. No i tyle. I właśnie, ja teraz już mamy na chwilę żegnam.
You stand under my umbrella. You stand under my umbrella.